Talent do współpracy. A teraz witamy na naszej magicznej scenie, która przyleciała tutaj z kosmosu. No dobrze, zmyśliłem to, ale fajnie poudawać. Witajcie na super występie, który prowadzą Eddie i Sophie!
Dzięki, dzięki!
Dzięki, dzięki!
Jesteście wspaniałą widownią. Posłuchajmy zatem Ziggiego muzykanta i jego orkiestry.
Świetna muzyka, Kobi!
Nie jestem Kobi, tylko Ziggy. No to znaczy... Jestem Ziggy i Zyga Diga Dos oddaje ci głos.
Dzięki, Zik. Mamy dla was wspaniały występ, przygodę, śpiew, żarty, więc...
Pierwszy akt żonglerzy!
Łap, Kobi.
Ojć, hej, wracaj tutaj! Dziękujemy żonglerom. <laughs> Powinniście to przećwiczyć.
Mieliśmy nad tym pracować razem, ale byłem zajęty i...
Właśnie, ja byłam tak samo jak Kobi.
Tak jak mówią. Co stanie się z naszym występem, gdy nie będziemy współpracować?
Jeśli nie będziemy jak zespół, nic się nie uda.
A zatem gotowi na przygodę?
Aha.
Tak. Chyba tak.
Tak.
To będzie prawdziwy konkurs talentów. I to w dżungli. Hej, hej, już zaczynamy. Przygody czeka smak. I wszystkich was zapraszamy. Śpiewajmy razem tak. Śpiewajmy tak.
Razem tak.
Śpiewajmy tak.
Razem tak.
Śpiewajmy tak. Hej, hej, już zaczynamy. Wszyscy razem wyruszamy. Przygody czas. Zaprasza was, więc chodźcie razem z nami.
Czekajcie, już idę!
<laughs> O raju, co my tu mamy? Goście, hmm?
Chcemy wziąć udział w konkursie talentów.
Naprawdę potrafimy występować.
I pięknie. Ale to które z was ma talent? Hmm?
Cóż, każdy z nas umie coś innego.
Więc to ty masz talent?
Nie, znaczy my wszyscy.
Ale ty chyba masz większy talent niż on.
Hej, chwileczkę! Kto wygląda na utalentowanego?
<clears throat> Choć z drugiej strony, ty chyba masz większy talent od nich.
Naprawdę? Dziękuję, bo wiesz, ja umiem sama opowiadać piękne bajki.
Więc powinnaś to robić. A ty co chciałabyś robić, hmm?
Ja lubię tańczyć.
Więc to może ty masz talent.
Ja też tańczę i śpiewam i w ogóle wszystko.
W takim razie zapiszcie się do konkursu i zobaczymy, kto jest najlepszy.
Dobrze. Jestem Eddie, gotowy, by wygrać!
Eddie. Kto się jeszcze zapisze? Hmm?
Jeśli Eddie zapisał się sam, to ja też. Sofie, ja jestem Sofie.
Sophie, a nie mieliśmy pracować razem?
Mia, zapisz mnie też, na pewno wygram.
Tessa, uwierzysz, że...
Tessa. T, E, S, S, A. Kiedy tańczę, mam na wygraną szansę.
No a co z tobą? Jak masz na imię? Hmm?
Kobi, ale... Nie, ja...
Lepiej zacznijcie ćwiczyć.
Hej, chwila! Hej!
<laughs> Och, jak ja lubię podpuszczać tych przyjezdnych.
Hej, tu Eddie, ja wygram konkurs ten, bo jestem tu najlepszy jak truskawkowy dżem. Jestem pewien, że wygram ten konkurs.
Gdy zagram, biją brawo mi. I ten konkurs wygram dziś. Tak jak Tessa tańcz, tak jak Tessa skacz. Gdy tańczę ja, to wiesz, że wygrywam, nie przegrywam.
Dawno, dawno temu żyła bardzo piękna księżniczka, która wygrywała każdy konkurs. I ten konkurs także zamierza wygrać.
Uwaga, dżunglo! Konkurs talentów zaraz się zacznie!
Na pewno wygram!
Na pewno wygram!
O, naprawdę? Cóż, musicie czekać na swoją kolej. A teraz to Słonio Fantazja!
Pięknie! Dostają jedną gwiazdkę. A teraz to ptasia eskadra. Tak, tak! Daję dwie gwiazdki. Teraz niesforne małpki. Czysta magia! Daję trzy gwiazdki.
Były bardzo dobre.
Nie wiem, czy zdołam je pokonać.
Chyba nie mam już ochoty tańczyć.
A ja tam nie wyjdę i nie opowiem żadnej historii.
Hej! Tessa, pamiętasz, jak było ci smutno, bo wpadłaś do kałuży? Wskoczyliśmy do niej wszyscy, razem! Mia, pamiętasz, jak nie mogłaś dokończyć tego bananowego deseru? <laughs> Zjedliśmy go razem. Eddie, ty zawsze mówisz, jeśli nie będziemy jak zespół, nic się nie uda. Przez ten konkurs teraz ze sobą walczymy. Mieliśmy być zespołem, bo jesteśmy zespołem. I nieważne, czy wygramy, czy nie, ważne, że robimy, no, robimy cokolwiek, ale razem.
Racja, Kobi.
Jesteśmy zespołem!
Tak! Zróbmy tak, jak mówi Kobi.
Naprawdę? Jej.
A teraz wystąpi... Eddie?
Stop! Zmiana planów!
Zmiana? Ale jaka zmiana?
Występujemy razem, jako zespół.
Dobrze, zapraszam. Może razem też macie talent. A oni skąd się wzięli?
Wśród przyjaciół nie jestem sam.
Oto zespół wspaniały mam.
Razem zawsze jest lepiej.
Ty masz mnie, a ja mam ciebie.
Choć śpiewa chór, głos jeden brzmi.
Choć gra członków 100, to wspólny rytm.
Dziś radę wam dam, uwierzcie mi.
Najlepiej z przyjaciółmi przez życie iść. Stałam sobie tu i więcej nikt.
Wtedy przyszłam ja i oto już my.
Ja też chcę!
Przyłączyć mogę się?
Pewnie oto nasz zespół jest.
Wśród przyjaciół nie jestem sam. Oto zespół wspaniały mam.
Razem zawsze jest lepiej. Ty masz mnie, a ja mam ciebie.
Pięknie tak, pięknie tak, pięknie, że hej! O tak pięknie, je, je, je! Gdy jesteście razem, brak mi słów! I wiecie co? Wygraliście znów!
A teraz pokażemy, co daje dobra współpraca. Podobno ćwiczyli to razem. Witamy ponownie! Oto żonglerzy!
Wśród przyjaciół nie jestem sam. Oto zespół wspaniały mam. Jeśli coś wypadnie nam, to ważne jest, że z nimi zawsze gram.
By wygrać. Witam wszystkich! Zapraszamy na niezwykły wyścig z jajkami! Zespół pierwszy Eddie i Mia.
Tak!
Zespół drugi to Tessa i Koby. Dobrze, znacie zasady. Podajecie sobie jajko na zmianę, a pierwszy zespół, który minie z całym jajkiem linię mety, wygrywa!
Szybciej, Sofie! To jajko chce się ścigać!
Gotowi? Do startu? Naprzód! Szybciej, Eddie!
Dalej, Tessa!
O tak!
Jupi! Tak! Jej! Eddie zjeżdża i prowadzi! Ale Tessa i Koby już ich gonią!
Szybko, rzucaj! No rzucaj!
Dalej, Eddie! Tessa chyba prowadzi, ale mamy emocje!
Tak, Tesso!
Szybko, Eddie!
Możesz wygrać!
I oto mamy remis!
Remis? O proszę! Co to za wyścig, gdy nie ma zwycięzcy? Jeszcze raz! Ale na wyścigówkach!
Wyścigówki, tak! Wyścig na prawdziwym torze!
Super!
Chodźmy! Tak!
Nie mogę się doczekać!
Grajcie, Ziggy!
Hej, hej, już zaczynamy. Przygody czeka smak. I wszystkich was zapraszamy. Śpiewajmy razem tak. Śpiewajmy tak.
Razem tak.
Śpiewajmy tak.
Razem tak.
Śpiewajmy tak. Hej, hej, już zaczynamy.
Wszyscy razem wyruszamy.
Przygody czas.
Zapraszam.
Was, więc chodźcie razem z nami.
Zaczekajcie, już idę!
Witam wszystkich na naszym corocznym wielkim wyścigu!
Wybornym, wyjątkowym, absolutnie wspaniałym!
Tato!
Wybacz, synu. Mów dalej.
Wyścig zaczyna się tutaj, a kończy tam, w naszym pałacu.
Gdzie dokonamy wręczenia nagród w naszej królewskiej obecności. Będzie można wiwatować. O tak. Ra, ra, ra.
To sygnał do startu! Juhu!
Tato! Mówiłeś, że ja dam ten sygnał!
Szybki Eddie miał świetny start i wszyscy zostali w tyle. Dalej, Eddie!
Ten chłopak ma talent!
No pewnie! Hej! Kto to mówi?
Patrz na drogę, Asie! Chyba chcesz wygrać wyścig, co?
No pewnie, że chcę!
I zrobisz wszystko, żeby wygrać?
Wszystko!
Jesteś tego pewien?
Na zylion procent!
Dobra, zostaw to mnie. Dzisiaj przyniosę ci szczęście. Szybko, skręć tutaj w lewo!
No dobrze.
O nie! Utknęłam w błocie!
Eddie wchodzi w zakręty jak mistrz! Nikt go dziś nie dogoni!
Ojej!
O.
O tak! Zaraz wygram! Naprawdę przynosisz mi szczęście! Ale co ty robisz?
Pomagam ci wygrać, nie? Nikt nie przejedzie po tych skórkach.
Ale to nie jest uczciwe!
Nie, ale dzięki temu wygrywasz.
Chyba masz rację.
Powstrzymałem innych zawodników.
Wszystkich?
Tak.
No, ale przecież tak nie można.
A kto się tym martwi? Ważne, że wygrywasz.
Ale to...
A wygrywanie jest super, nie?
Tak, uwielbiam wygrywać.
To dobrze, bardzo dobrze.
Ale co z przyjaciółmi?
Hej, mówiłeś, że zrobiłbyś wszystko, tak?
Wygrywanie jest fajne, ale oszukiwanie jest okropne.
Wow! Co ty wyprawiasz?
To, co trzeba! Hej, Sofie, uważaj, to skórki!
Dzięki, Eddie!
Hej, stój! Wyglądasz jak zwycięzca! Ja naprawdę przynoszę
Pomogę ci, Kobi. Proszę, Mia, zrobione.
Dzięki!
Bardzo proszę, Tesso.
Dzięki!
Ja, król Prosiak, ogłaszam cię, Sofii, zwyciężczynią naszego corocznego wielkiego wyścigu.
Brawo, Sofie!
Brawo! Brawo, Sofie!
Brawo!
O, dziękuję, ale nie wygrałabym, gdyby nie Eddie.
Mnie także pomógł.
Mnie też!
No to jest nas czwórka.
A ponieważ Eddie pomógł wszystkim, myślę, że to on jest zwycięzcą. Proszę bardzo, Eddie!
Tak,
Brawo, Eddie!
Gratulujemy, Eddie!
Brawo!
Przed wami mija, mija, mija i jej teatr.
To ja! Oto historia o żółwiu i zającu, który wygląda jak królik, tylko inaczej.
Rolę żółwia będzie dziś grała bardzo powolna zebra, ponieważ nie mamy żółwia.
Więc pewnego dnia bardzo powolna zebra i futrzasty króliczek zrobili wyścig. Króliczek był tak pewny, że wygra, że zatrzymał się w piaskownicy. Ale zebra biegła w swoim tempie, powoli, ale do przodu. Aż...
Wiesz, króliczku, przez ten piasek będziesz biegł dużo wolniej.
Nie, miałaś go wyprzedzić, a nie mu pomagać. Jej, dzięki, powolna zebro. Kic, kic, kic. Kic, kic. Kic, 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 kic. Ale wtedy króliczek zobaczył huśtawki. Powolna zebra został bardzo daleko z tyłu, więc się przy nich zatrzymał. A bardzo powolna zebra...
Pohuśtać cię?
Dzięki! Nie!
Wiesz, króliczku, tak miło się razem bawić. Może linię mety też przekroczymy razem.
Dobry pomysł! Nie, przecież nie na tym polegają wyścigi. Poza tym wolna zebra miała wygrać. Whee! Świat się kręci.
O teraz na tej wspaniałej scenie nasza własna wersja bajki o owieczkach. Przed wami Sofie Pasterka i Eddie Narrator!
Sofie Pasterka zgubiła swoje dinozaury.
<coughs> Eddie, to owce.
Racja, owce. Sofie Pasterka zgubiła swoje owce.
Tak się martwię i tak mi źle. Gdzie moje owce? Muszę szybko znaleźć. <laughs> Je.
Biedna i smutna pasterka Sofie.
Witajcie, ziemianie. Przybywamy w pokoju.
Choć nasz statek się rozpadł.
Tessa, Mia, ale my tutaj...
Nie jesteśmy Jesteśmy dwugłowym kosmitą z dalekiej planety i bardzo chcemy z wami wystąpić.
Tessa i Mia. Z wami wystąpić. Wybaczcie, ale w naszej bajce nie występuje dwugłowy kosmita. Ale mamy kosmiczne ręce. One także nie występują w naszej bajce.
A może buty w kropki?
Nie. Wiedziałam, że się nie uda. Różnimy się od ziemian.
Naprawmy nasz statek i lećmy do domu.
Wybaczcie nam. No dobrze. Kto chce zobaczyć, co było dalej?
Ojć, to nie ten dźwięk.
Hej! Wpadłam na świetny pomysł! Może wybierzemy się tam, gdzie wystąpimy z prawdziwymi owcami.
Tak! Chodźmy na farmę! Hej, chcecie się wybrać na farmę?
Nie zostawimy statku, musicie iść bez nas.
Dobrze, do zobaczenia. Grajcie, Ziggy!
Hej, hej, już zaczynamy. Przygody czeka smak. I wszystkich was zapraszamy. Śpiewajmy razem tak. Śpiewajmy tak. Razem tak. Śpiewajmy tak. Razem tak. Śpiewajmy tak. Hej, hej, już zaczynamy. Wszyscy razem wyruszamy. Przygody czas zaprasza was, więc chodźcie razem z nami.
Kocham tę farmę!
Uwaga, owce! Zobaczmy, która z was może zagrać w naszej bajce.
Ba, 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 ba.
Wspaniale! Możesz być owcą numer 1.
Ba, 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 ba.
Jej! Chyba mamy naszą owcę numer 2. Nie całkiem o to nam chodzi. Wybacz.
Szymon.
Szymon, tak! Musisz jeszcze poćwiczyć.
Słuchajcie! Król Prosiak przyjedzie na występ.
Naprawdę? Kiedy?
W tej chwili.
Przyjechałem, a teraz zabawcie mnie!
Eddie, zaczynaj!
Witajcie, zwierzęta i wasza prosiakowatość.
O, dziękuję.
Na początku historii Sophie Pasterka zgubiła owce.
Tak się martwię i tak mi źle. Gdzie moje owce? Muszę szybko je... Muszę szybko... Muszę...
Musisz tańczyć? Żonglować? Stanąć na głowie? Uwielbiam tę niepewność.
Muszę pójść i je odnaleźć.
Zmieniłaś słowa.
Myślę, że Szymon ucieka, ponieważ zraniłam jego uczucia.
Co? Znaczy, co powiecie na krótką przerwę?
Powiedziałam Szymonowi, że nie może z nami wystąpić, bo nie śpiewa zbyt dobrze. Teraz muszę go przeprosić. Grajcie dalej, a ja go poszukam.
Ale ja nie...
Sofie Pasterka zgubiła owce i musi je odszukać.
O, to niespodziewane. Bardzo dobrze, świetnie. I co będzie dalej?
Dalej, no tak. Już wiem. Może opowiem wam kawał. Czemu świnia wypiła wodę z rzeki? Wiecie? Bo pomyliła koryta. Haha, pomyliła koryta. Rozumiecie?
O, i to miało być śmieszne?
O raju, mam kłopoty.
Szymon! Hej, Szymon! Gdzie jest ta owca? Odezwij się, Szymon! Tu Sofie Pasterka!
Ba, ba, ba.
Szymon, przepraszam za to, co powiedziałam. Tak mi przykro. Proszę, powiedz coś, moja mała owieczko.
Inne owce śpiewają ładnie. Chciałem tylko zaśpiewać z nimi, ale wychodzi mi ba.
Rozumiem. Smutno, gdy nie można wystąpić z innymi.
Powinnaś tam wrócić. Król czeka. Musisz wyjść na scenę.
Eddie ma wszystko pod kontrolą.
Dzięki, że przyszłaś, Sofie, ale nie będę śpiewał z innymi. Moje B brzmi inaczej.
Szymon, czekaj! Nie uciekaj! Posłuchaj, mam dla ciebie piosenkę. Czy zachód, czy południe jest, to każdy dobrze wie. Od słońca ziemia różni się i od księżyca też. Ja noszę okulary i widzę dzięki nim, lecz gdybym ich nie miała, na drzewo wpadłabym. To przez nie się wyróżniam, lecz nie jest mi z tym źle. Przecież każdy z nas jest inny i dobrze różnić się.
Jesteśmy małe żaby, skaczemy śmiejąc się. Coś, po czym nas rozpoznasz, to zielony kolor ten. Lecz są też żaby inne.
Nie czuję się z tym źle.
Przecież każdy z nas jest inny i dobrze, dobrze różnić się.
Czy zachód, czy południe jest, to każdy dobrze wie. Od słońca ziemia różni się i od księżyca też. Choć wszyscy się różnimy,
To nie jest nam z tym źle,
bo każdy z nas jest inny i dobrze, dobrze różni się.
Szymon, już mam dla ciebie rolę. Chodźmy, pokażę ci, co robić.
Więc Sofie Pasterka zgubiła te owce.
Zginęły we mgle. Nie widzę ich, nie. Owieczki, owieczki, czy słyszy ktoś je? To chyba był Szymon. Szymon, kochany! Szymon, o Szymon! Jaki masz głośny i wspaniały głos. Owieczki cię usłyszą i wkrótce znajdą dom. Jej, Szymon! Udało się! Owieczki usłyszały twój głos i wróciły do domu.
O, brawo! Ogłaszam ten występ najpiękniejszą sztuką o owieczkach na świecie.
Tessa! Mia! Znaczy dwugłowy kosmito! Odlatujecie?
Tak, wracamy na naszą planetę, na której nie jesteśmy inne.
Ale to dobrze, że się różnimy. Proszę, wystąpicie w naszej bajce?
Dobrze, miła ziemianko, o co w niej chodzi?
No... Kiedyś dwugłowy kosmita wylądował na Ziemi.
A Ziemianie pożyczyli jego statek, żeby zwiedzić galaktykę. Ojcz.
A potem Sofie Pasterka bawiła się z dwugłowym kosmitą, a chłopcy naprawiali rakietę.
To jest wspaniała historia.
<laughs>